Siema, przed oglądnięciem filmu zostaw lajka, suba, no i miłego oglądania.
Dobra, słuchajcie, teraz sobie wyjdziemy. Jesteśmy w iglu. Sądzę, że tak 4 ja by się tutaj na spokojnie zmieściło. To iglu. Słuchajcie, o dziwo w tym iglu jest ciepło. Jak oddycham, to widać tutaj tę parę. A druga rzecz, ja na tym iglu stawałem. Możecie sobie teraz zobaczyć tutaj na filmie kawałek, jak stoję na iglu. Słuchajcie, <laughs> zrobiliśmy lajka. Hehe. Proszę bardzo. Mamy BoTeR. A tutaj mamy uśmieszek. <clears throat> Było na tyle. Mam nadzieję, że się Wam to spodobało. Jeżeli tak, to strzelcie lajka. Piszcie, czy chcecie więcej odcinków z Sniper Ghost Warrior 3. No i cześć!